Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj jest to odcinek z BlockStarPlanet, a dokładniej dzisiaj będziemy sobie testować najnowszy pakiet, który został dodany dzisiaj na BlockStarPlanet, ponieważ mam dzisiaj czwartek i muszę się śpieszyć, bo mam za niedługo lekcję, ale to nie jest ważne w tym momencie. Więc ogólnie do pakietu zostały dodane, no super, tego nie zobaczę tutaj. A więc tak, to ogólnie do pakietu zostały dodane takie rzeczy jak takie autko, które już kiedyś zostało dodane, ale to było dość dawno, już ponad rok temu chyba. Te buty, które mało osób miało, były już dwa razy ogólnie dodane, bo były raz i później drugi raz zostały dodane, tylko że też dość dawno temu były dodane. No i Dino Rider było w sumie dość niedawno, to jest jakby, nie wiem, kiedy to było, ale chyba rok temu w jesień. No w sumie tak. Tak mi się wydaje w sumie, ale nie do końca pamiętam. No i ogólnie został też dodany pewien zwierzak, który był w ogóle, to był w ogóle pierwszy pakiet w BlockStarPlanet, taki pełny pakiet, no więc tak się on po prostu prezentuje. No jest to ogólnie taki lodowy, to był taki jakby mini lodowy pakiet, gdzie po prostu był taki klocek przezroczysty lód, tam jeszcze coś tam było, nie pamiętam już dokładnie, co tam było, ale tak się to prezentuje. No i dzisiaj będziemy mieli test tego. A więc tak, na sam początek przetestujemy sobie Hover Boots, czyli oto te buty, latające buty ja to nazywam. No i ogólnie ja marzyłem o tych butach, bo kiedyś je tam miałem na jakimś starym koncie, ale po prostu straciłem tam to konto. No ale tak się to prezentuje, tak się po prostu ogólnie je używa. One jakby mają taki, nie wiem, ogień, że tak to nazwę, nie wiem, jak to nazwać. No i ogólnie one są jakby bardzo, bardzo stare w sumie, ale no, pozdrawiam. No i ogólnie tak się one prezentują, oceniam je 10 na 10, bo są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jeżeli po prostu je użyjemy, to tak jakby pochylenie trochę chodzimy, ale nieważne. No i ogólnie jakby tak się one prezentują. No po prostu takie jakby składane buty, nie wiem, jak to inaczej nazwać właśnie. Ale tak się prezentują, mi się one bardzo, bardzo podobają. No i teraz jakby przetestujemy sobie kolejną rzecz, czyli przetestujemy sobie to autko, a więc tak, chwila, jak to robić? Poczekajcie, bo ja jestem jakimś, nie wiem. Okej, no to mamy to autko. No i powiem szczerze, że jest ono naprawdę bardzo, bardzo fajne. No spoko się nim nawet chodzi, ale no na kopanie bym go nie użył, bo jest ono bardzo po prostu duże, co nie? I zajmuje bardzo dużo miejsca, ale tak po prostu sobie użyć to autko albo na jakieś parkury, czy na wbijanie poziomu, to naprawdę bardzo, bardzo fajne, naprawdę polecam. No i oceniam je tak 9 na 10, bo jest strasznie, strasznie duże i nie przypomina takiej fajnej części dolnej, jak tamte buty na przykład.
Okej. Teraz przetestujemy sobie kolejną rzecz, czyli Dino Rider, czyli takiego w sumie dinozaura i jest to druga moja po prostu ulubiona część dolna z tego pakietu, naprawdę. Bardzo ogólnie lubię tą część dolną, miałem ją kiedyś, bo kupiłem jakiegoś VIPa na rok kiedyś, ale no nie pamiętam po prostu trochę tego, a jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne. Tak się to prezentuje w całości, mamy tu po prostu takiego dinozaura zielonego, ładnego, można zmienić mu kolor z tego, co pamiętam. No i po prostu mamy tu spodnie z butami, no i no, nogi z butami, nie same spodnie. No i ogólnie tak się to prezentuje, ja po prostu oceniam to tak też w sumie 10 na 10, bo jest to naprawdę bardzo fajne. No w sumie jakby tego zwierzaka jakby nie mam co oceniać, jest on ładny moim zdaniem, ale taki troszkę, nie wiem, w sumie to jest jakby zwierzak, więc jakby byłby sam zwierzak, to bym w sumie nie kupił tego pakietu, bo po prostu to jest zwierzak. A ja po prostu bardzo lubię części dolne oraz jakieś tam klocki w BlockStarPlanet. No i ogólnie, jako iż kupiłem sobie VIPa na rok, to sobie teraz zakupimy mój ostatni klocek. Tak, mam wszystkie klocki już na BlockStarPlanet. Prawie, bo teraz zakupimy sobie ostatni klocek, czyli super leczenie. Moje pieniądze ucierpią bardzo, bardzo porządnie, ale jakby będę mieć wszystkie klocki, będę mieć 100% klocków na BlockStarPlanet, więc uwaga. Ja pierdzielę, boję się, serio. Dobra. Dobra, super. Mamy 316 tysięcy hajsu, spoko, ale zobaczcie, mam wszystkie klocki. Po prostu mam wszystkie klocki, jest to moim zdaniem bardzo dziwne, ale tak się to właśnie wszystko prezentuje, moim zdaniem naprawdę bardzo fajny pakiet, oceniam ten pakiet w całości 9 na 10, no i ogólnie jeżeli macie możliwość, to polecam go kupić, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No i ogólnie cała ocena to jest 9 na 10, no i w sumie to chyba na tyle już w tym odcinku, no i pa!